Siema, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będziemy robić taki fajny efekt podwójnej kompozycji. Zobaczcie, co to jest. Bardzo fajny efekt, bardzo prosty do uzyskania. Także zapraszam. Ok, co jest nam dzisiaj potrzebne? Potrzebne nam są dwie rzeczy. Zdjęcie. Zdjęcie najlepiej jakby było profilem, bo moim zdaniem najlepiej tak wygląda przy tym efekcie, ale oczywiście to jest dowolność. No i musimy mieć drugie zdjęcie, które będzie tłem, tak jakby. Tak jak widzieliście na miniaturze, albo nie widzieliście, mamy em, jakiś efekt, jakaś natura, kosmos, co, co, cokolwiek chcemy wrzucić na teksturę, na po prostu na nas, czy na zdjęcie, na jakąś, na jakąś strukturę, tak? Także zobaczycie, jak to wygląda, zobaczycie, jak to, jak to osiągnąć i możemy już w sumie działać. Ja tutaj mam zdjęcie takiej pani i co musimy najpierw zrobić? Oczywiście musimy ją wyciąć, bo chcemy, żeby to, to tło, które mamy, tą naturę, czy tam kosmos, czy cokolwiek chcemy, było nałożone tylko na tą postać, więc musimy wyciąć, żeby to nie było nałożone na tło. Chyba że mamy już wycięte, no to mamy sprawę załatwioną, ale zazwyczaj nie. Więc musimy wyciąć. Jak wyciąć? No, wycinanie już na kilka sposobów pokazywałem bardzo często w filmikach, bo to jest, yy, praktycznie przewija się zawsze. Tutaj możemy to zrobić lasem magnetycznym, fajnie sobie objechać, resztę maską y, wyczyścić, także możemy zaczynać. Lasso magnetyczne oczywiście tutaj wybieramy, pracujemy na tej warstwie, y, która jest naszą główną. Możemy zrobić jej kopię, kontrol J. Tutaj pracujemy na warstwie z otwartym oczkiem. No i zaczynamy. Obrysowujemy. Oczywiście to też fajnie jakby było jak najbardziej dokładne, ale to nie jest tak co do piksela, bo, bo to i tak będzie bardzo przesycone, że tak powiem. Przy okazji, jak wycinam, to oczywiście zachęcam Was, żebyście subskrybowali ten kanał, dawali lajka, bo na pewno mnie to jakoś tam zachęci do tworzenia nowych, nowych rzeczy, które będą Was e, cieszyć, raczyć tutaj nowymi umiejętnościami z, z Photoshopa. Może sami się będziecie tego uczyć, może po prostu oglądacie dla fanu. Jeżeli tak zrobimy, tak jak ja teraz, no to wystarczy, że klikniemy backspace, będziemy jechali po tych węzłach i cofnie nam fajnie. Pamiętajcie, żeby nie klikać dwa razy, tą pętlę nam zamknie i wtedy będziemy musieli robić od nowa. Także sobie tutaj fajnie wycinamy, dosyć dokładnie. To też jest zależne od zdjęcia. Bardzo ciężko wycina się zdjęcia, w których jest dużo włosów, e, takich pojedynczych. E, Wtedy trzeba to robić różnymi opcjami, e, które oferuje nam program, ale przy tym, w tym przypadku możemy te włosy po prostu pominąć, te pojedyncze, i wyciąć sobie fajnie tym lasem magnetycznym. Ok, tutaj dwa razy klikniemy i nam zamknęło całą pętlę. Jak widzicie, chcemy jeszcze tutaj dociąć, że tak powiem, bo nie zaznaczyła się cała postać, bo jak zamknęliśmy całą pętlę, no to się e, obliczyło tak, że troszeczkę tutaj poszło do góry. Wystarczy, że klikniemy sobie tutaj na tą drugą opcję zaznaczenia. U góry wybierzemy dodawanie i po prostu będziemy dodawali to zaznaczenie. To jest tutaj bardzo przydatna opcja właśnie w takich momentach.
Ok. No i teraz wystarczy, że klikniemy kontrol J i mamy fajnie wyciętą. Jeżeli chcemy sprawdzić, to oczywiście ukryjemy tą warstwę wcześniejszą i mamy, widzicie, fajnie wyciętą postać. Możemy sobie ją tutaj poprawić, na przykład w tym miejscu, jeżeli coś jest źle, no to klikamy, tworzymy maskę, klikamy B, dajemy sobie pędzel twardości najlepiej najmniejszej, przybliżamy i tutaj sobie fajnie to do, dopracowujemy. Tak ogólnie to jest ok, wydaje mi się, że jest bardzo fajnie. Tutaj możemy sobie jeszcze ten włos wyciąć, to jest niepotrzebne, a tak to jest spoko. No i teraz do tej postaci, do tego kształtu będziemy dopasowywać jakieś tło, które chcemy po prostu, żeby przenikało, żeby było jako druga kompozycja w, w tym zdjęciu, w tym ujęciu. Ok, tutaj fajnie jakbyśmy mieli sobie to tło włączone, czyli mamy obie warstwy włączone z oczkiem otwartym. Wtedy będziemy widzieli fajny efekt już praktycznie końcowy, jeżeli chodzi o tło. Ja tutaj mam takie coś, tu jest jakaś taka wizualizacja kosmosu i spróbujemy coś takiego nadać na, na po prostu ten kształt. I jak to zrobić? Musimy, przytrzymując lewy Alt, najechać pomiędzy te dwie warstwy, pomiędzy naszą warstwę tła i warstwę, którą wyciętego kształtu osoby, kliknąć i po prostu warstwa dopasuje się do tego kształtu. Widzicie, że teraz jest to dopasowane, ale teraz jest to dopasowane tak twardo, czyli po prostu do tego kształtu wzięło nam yy, i dopasowało twardo, bez żadnych dopasowań struktury, bez żadnych dopasowań po prostu tych, tego kształtu i tych elementów, które są na zdjęciu. I co musimy teraz zrobić, żeby to było, żeby to było bardziej realistyczne, no może nie realistyczne, ale takie bardziej przyjemne dla oka. Musimy wybrać sobie tutaj z tych trybów, mając zaznaczoną warstwę tego tła, jeden z tych trybów. Tutaj to jest praktycznie dowolność, bo to jest w zależności od, od jasności zdjęcia, od jasności tego tła, po prostu od całej kompozycji który, ty, ty, tych dwóch zdjęć. Ja tutaj proponuję, żebyśmy dali nakładkę, ona będzie najlepiej wyglądała, jeżeli chodzi o te zdjęcia, i nadali po prostu troszeczkę jasność, czyli tutaj jeszcze wymiarę jasność, jasność przypisujemy do tego tła, damy sobie troszeczkę jaśniejsze, mniejszy kontrast i teraz możemy się bawić po prostu już ułożeniem tego tła na naszym kształcie. Jeżeli klikniemy kontrol T, będąc na tym kształcie, możemy sobie fajnie obracać i dopasowywać w takim miejscu, jak chcemy. Możemy sobie powiększać, zmniejszać oczywiście. Ok, jeżeli już dopasujemy to w takim ułożeniu, jakie chcemy, jakie jest dla nas satysfakcjonujące, możemy się jeszcze pobawić z ukrywaniem w niektórych elementach te, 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 tego tła. Ja na przykład nie chciałbym, żeby było na oczach, na ustach, żeby to było takie bardziej mm, odcięte, żeby jednak ta ekspozycja nie była na całości tego kształtu, a na części. Czyli po prostu dajemy maskę, znowu wybieramy B jako pędzel Ja tutaj odetnę tą szyję, odetnę ten łańcuszek i tutaj już nie będę nic odcinał, ale jeszcze właśnie wyciszę oczy, żeby były oczy widoczne i usta też. Ok, więc widzicie, tak wygląda ta podwójna ekspozycja. Jest to po prostu wrzucenie jakiegoś tła na zdjęcie z zachowaniem po prostu jakichś tam jego parametrów, jego struktury i tak dalej. Co jeszcze można fajnego zrobić? Jeżeli mamy tutaj kosmos, to możemy zrobić, jeżeli mamy wycięte, zrobić podobny efekt na tle tym szarym dla kosmosu. Czyli po prostu znajdziemy sobie jakąś grafikę kosmosu, gwiazd i wrzucimy jakoś takie tło, ale nie, nie też takie twarde, tylko po prostu takie rozmyte, dosyć na przezroczystości troszeczkę mniejszej. Czyli sobie po prostu wchodzimy. Ja polecam pexels kropka p l. Tutaj możemy sobie pobrać darmowe zdjęcia stokowe, które możemy używać i komercyjnie, i niekomercyjnie, jak tylko chcemy. Oprócz zdjęć mam jeszcze jakieś przebitki i wideo, więc jak najbardziej tą stronę polecam. I jak napiszemy sobie kosmos albo galaksji, to widzicie, że tutaj mamy jakieś takie fajne, fajne obrazki. Wybierzmy sobie coś, co będzie, co będzie pasowało. Takie coś, żeby to też nie było jakoś mega dużo kolorów, bo już mamy tych kolorów sporo. Klikamy kopiuj i wrzucamy pod, y, oczywiście pod warstwę, którą mamy wyciętą, czyli tak jak teraz. Ok, możemy sobie troszeczkę to zmniejszyć, dać może w taki sposób. Ok, i tutaj też nadać jakąś nakładkę albo, albo inne po prostu efekty. Ciemniejszy kolor, na przykład krycie zmniejszymy. I tutaj też możemy sobie wybrać tryb, jaki tam będzie nam pasował, jaki będzie dla nas fajny. I mi się wydaje się, że tutaj taki efekt jest dosyć, dosyć zadowalający. Możemy też wybrać nakładkę tak jak wcześniej, tylko że nakładka też jest uzależniona od tego podkładu, który mamy wcześniej. Jeżeli on jest ciemny, szary, a tutaj damy po prostu też dosyć szarą, to nie będzie to, nie będzie to dobre. Ok, więc tak prezentuje się nasz finalny efekt. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Spróbujcie zrobić to na swoich przykładach. Na pewno Wam się uda, ponieważ nie jest to nic trudnego. Ja zachęcam oczywiście do subskrybowania i lajkowania, jak zawsze. Bardzo mnie to cieszy, jeżeli to robicie. Dzięki wielkie za to, że obejrzeliście ten filmik i trzymajcie się do następnego razu. Cześć!